A więc utknąłem na środku pustyni, bez auta, bez telefonu, tylko ja i droga. A jedyne wyjście stąd to złapanie stopa. No dobra, więc trzeba mieć znak, żeby móc łapać stopa, z tego co rozumiem. O! Dostaliśmy też broń, mamy wziąć bandaż i mamy wziąć też latarkę na głowę. Po co nam w ogóle jest plaster? Jakby ja nie mam zamiaru się zranić, ja chcę tylko dotrzeć do, do mojego domu na stopa. Wyciągamy nasz znak, proszę państwa. O! Mamy pierwszego stopa. Peekaboo, widzę cię. O, come on, czy ja chcę na pewno z nim jechać? Skoro... Czekaj, zaczekaj! Chciałem jechać, no dobra, złapmy kolejnego. O, jest, dobra. Dawaj, o, ziomek, zatrzymaj się, proszę. Jest, mamy stopa. Czy słyszałeś o Goatman? Słyszałem o Goatman, mówisz o Cristiano Ronaldo? O, come on, zrobiło się od razu ciemno. Dobra, jedziemy. Stacja policyjna. Kurde, mogę wysiąść. Mogę sprawdzić, co jest na stacji policyjnej. No dobra. To jest tyle? To tak daleko cię zaprowadzę. Nara. O, god damn. Są jakieś czerwone oczy w środku lasu? Dobra, na razie nie łapię stopa. Idźmy na stację policyjną. Raczej brzmi to jak miejsce, w którym powinniśmy być bezpieczni. No, tak mi się wydawało, ale zaraz zobaczycie, co naprawdę mnie tam spotkało. Dobra, wchodzimy na stację policyjną. Czy mamy tu jakichś policjantów dobrych? Witam cię, panie policjancie. Ej! Czemu strzelasz? Ty go, weź się odwal! Ty, no co to za policja jest? Niesamowite. A dobra, zabiję policjanta. Shit! O kurde, co się wydarzyło? Czemu do mnie strzelałeś? Ja chcę twoją broń. Czy ja popełniłem przestępstwo właśnie? Czy ja zabiłem policjanta? O, bracie, chyba znalazłem lepszą broń. O, człowieku, siekiera. Okradam właśnie posterunek policji, jak coś. O, broń znaleźliśmy. Okej, więc z zwykłego pójścia na stację wyszło okradnięcie stacji, ale nie narzekam. O, ale z... co to jest? Zwierzę jakieś, come on. Czy to jest niebezpieczne zwierzę dla mnie? Stop! Zatrzymuj się! Zabierz mnie. O, come on. Dziwne. Dobra, jedziemy przed siebie jak na razie. Okej, na górze mamy metry, jakie przejechaliśmy i dzień, który właśnie mamy. Dwa kilometry trasy i drugi dzień. Okej. What? Kim ty jesteś, człowieku, chciałem powiedzieć. A! Wąż mnie atakuje! Kurde! Odejdź! Psychopato! Jesus Christ! Ej, jaki ziomek! Cat member. O, o god damn it. Dobra, jednak są tutaj niebezpieczne zwierzęta. O nie, o nie, o nie, o nie, proszę, odejdź. Chyba niedźwiedzie nie potrafią chodzić po schodach. Kim ty jesteś? Ej! Wąż za tobą, przyjacielu! Wow! Co się dzieje? O Jezus, ale się dzieje, co? Oh shit! Co to ma być? Okej, zostań tam, gdzie jesteś. Ja ci nie przeszkadzam. Stop! Dobra, złapałem gościa. O, N P C. Mo- mogę jechać z tobą? Ta! No, strzelaj do mnie, najlepiej, kur... Dobra, wspiąłem się na drzewo na chwilę, ale już, już schodzimy. Jezus, ale to jest przerażające. Dobra, ej, stop, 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 karetka, proszę! Zabierzcie mnie! Jest, dobrze, chyba...
Oj! Co się dzieje? No come on! Myślałem, że to będzie najnormalniejszy stop. Ciągną mnie po ziemi. Wow, ale dobra, gdzieś mnie dowieźli finalnie. Plaster muszę sobie przykleić po tym, jak zostałem przeciągnięty po drodze. Ole fura, bro! Siądź na dach, odłóż się i pomódl. Dawaj na dachu normalnie, stary. Oh yeah. What? O nie, znowu ty. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. On mnie gryzie. Sz, odejdź, zarazo. Dobra, ja chcę jechać stąd. Proszę, bądź, że... No nie, no znowu ty! Wsiadam. Jesus. Dobra, po prostu usiądę, nie musimy gadać przecież. Nie musimy gadać, wystarczy, że mnie pod... pod... To właściwie tutaj już wysiądę, wiesz? Ja już, ja już tutaj wysiądę, wiesz co? Tak, ja już wysiądę. Zatrzymaj się tam, gdzie myślisz, że idziesz? Robot jakiś, ej, ochrona. Myślisz, że to żart? Nie przechodzisz. Come on, jesteś tylko robot. Ła! Shit! Okej, dobra. Nie jesteś jednak tylko robotem. Żartowałem, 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 żartowałem. Jesteś głupim robotem, czy jesteś mądrym robotem? Kurde, nie mam do niego strzelać nawet czym. No weź, robociku. Ła! Jak mu przywalę z tego znaku, to co? Dobra, spróbujmy. U, masz ty, masz ty, kurde! Oh no, oh no, dobra, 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 zabiję go, zabiję go chyba. Ta. Idziemy dalej, może nie idźmy drogą, nie jest to najlepszy pomysł. Mamy, proszę państwa, jakąś maszynę. Możemy wrzucić pięć kostek i dostajemy darmowy przedmiot. Amunicja! Pięknie! Stój, bracie, potrzebuję przejazdu. Co ty wieziesz na pace, stary? Nie wygląda to legalnie. Jezu, co to za las się robi? O, cholercia, widzieliście to? Dobra. Dobra, tu się zaczyna robić dziwnie. Okej. Ta, stary, co ty robisz? Od, odejdź ode mnie. Bro, czemu strzelasz do ludzi? Jesteś nienormalny? Mamy jakąś wioskę zombie. Mutanty, no świetnie. Zrobimy to po cichu.
Two seconds later.
O, dobra, zrobimy to po cichu. Ta, świetnie, świetnie, nie? O, ja cię kręcę. Wchódź po schodach, zginę, zginę, zginę. Ha, szybko, apteczka, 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 ale mam mało życia. Dawaj stopa, dawaj stopa, stary, stój, proszę cię. Stop, dobra, stary, stój, stój. Jedź, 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 jedź. Dobra, zaklinował się, póki się zaklinował, proszę cię. Jedź, bo cię walnę siekiery. What the te? Dobra, jedziemy z łosiem, okej. Łoś jedzie z nami. Ła, i on mnie bije jeszcze. On... No nie no. Stop! O! Kurde, było blisko. Dawaj, jedziemy, jedziemy, bros. Niezły outfit. Czy ty właśnie wracasz ze Squid Game? O kurde! Co się wydarzyło? Oh my god. Okej. Dawaj kolejnego stopa. Lody! Tak jest. Oczywiście, że chcemy jechać z nim. Ej, zabierz nas. Czemu, czemu nas nie zabrał? Stój! No, te drogi są trochę niebezpieczne, kolego. Jedyną niebezpieczną rzeczą tutaj to jestem ja, rozumiesz? Jedziemy sobie tysiąc osiemset metrów, dwa tysiące kilometrów. Kolejny hitchhiker czeka na stopa. Dobra, dawaj stary, trzymamy we dwójkę, to może szybciej złapiemy. Ta, ty stay, ja stay, to dobry pomysł. Jedzie coś, jedzie coś. Dobra, łapiemy. Dawaj, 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 stary. Dobrze. Dawaj, jedź. Czemu twoja czapka jest na dachu? Co jest nie tak z twoją czapką? Może pośpiewamy jakieś harcerskie piosenki, co? Jak sobie jedziemy? Szósty dzień tygodnia.
Jedzie coś. Bacon. Znak w górę, znak w górę, bacon. Stop! Jest, mamy... <gasps> Wow! Co się dzieje? A z- zaatakowali nas! Kurde! A! Czemu? <laughs> Co się dzieje, proszę państwa? O, odpuść, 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 odpuść. Jestem niebezpieczny. Jestem niebezpieczny. Nie, o kurde, dobra. Dobra, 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 biegnę. O nie, to jest koniec, to jest koniec. Siadaj, jedziemy. Bacon, do fury. Kurde. O Chryste, panie. Dobra, leczę się. Bacon, żyjesz? Dobrze, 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 dobrze. Możemy ich załatwić. W ten sposób ich, patrz, trzeba mądrze podejść do sprawy. Beat. O, dobra, to nie było mądre, to nie było mądre. Leczę się. Oho, okej, dobra, tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. Baconie, łapmy stopa, póki możemy. Dawaj, dawaj na dachu. Przeżyliśmy to, niesamowite. Boże, jak ja jestem dumny. Z... Nie, bacon! Halo, pit stop. Please stop. Zatrzymaj się. Dzięki, bro. O Boże, to ten znowu ten typ. Nie lubię z nim jeździć, bo on jeździ jak szaleniec. Dobra, czeka, szybko, szybko następny stop, bo tutaj są ci nienormalni, nienormalni ludzie. Policja, proszę! O nie, dobra. To są ci nienormalni policjanci. To są ci nienormalni policjanci. Ta, to są ci, którzy będą do mnie strzelać. Przestań mnie gonić, człowieku. Ostrzegam cię. Ostrzegałem. No nie, kolejny. Dobra, ładuję. Ładuję i jest po tobie, nie? Ładuję, jest po tobie. Ta, no to załatwię cię moją deską z gwoździami. Bam, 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 bam. Ła. Boli, boli, boli. Leżysz. Dobra, wiecie co? Nie mam już siły na tą grę. Dzięki za oglądanie, obejrzyj koniecznie ten film i do zobaczenia. Elo!